Logicznie powiedzieć za 3.
Nie, piraci
Kiedy wyniki, ojej.
Dobra, cicho. Idzie Kefas!
Gdzie mi się skończyło?
Brawo, brawo!
Szybko, szybko, szybko! Zdania nie zaczniemy, a więc.
A więc zdania zaczynamy od a więc. Liczba osób uprawnionych do głosowania 179. Liczba oddanych głosów 110, co stanowiło 61% frekwencji. Liczba głosów pustych 9, co stanowiło 8% ogólnej liczby oddanych głosów. Nie będę podawał teraz wyników cząstkowych głosów. Podam Wam wyniki. Na podstawie artykułu 7 ust. 1 ordynacji mandaty poselskie uzyskali Koalicja Prawicy Sarmackiej, Timios Hrabia Kiechajas.
Brawo!
Koalicja Prawicy Sarmackiej, Andrzej Baronet Dzikowski.
Tym bardziej gratulacje.
Sarmacka Partia Krzysztof Wicehrabia Konias. Sarmacka Partia Demokratyczna, Jakub Baron Bakoni. Sarmacka Partia Demokratyczna, Michael Baronet von Liechtenstein.
Brawo!
Sarmacka Partia Kobiet, Anna Fryziak. Ten zaskakujący wynik, który się uczynił właśnie po zjeździe, bo wyniki wcześniej były inne, to jest ta niespodzianka, którą szykowałem. Komitet Wyborczy Sarmackiej Partii Demokratycznej, Iwan Maria Baronet de Holwin. Na tym zakończamy. Dziękuję.
Brawo!